Jesteśmy po raz trzeci z rzędu na Scrambler Fever i po raz trzeci pojadę na R dziewięćdziesiąt i po raz trzeci z rzędu jest piekielnie gorąco. Ja już jestem cały mokry, więc nie wiem, co będzie po tych osiemdziesięciu kilometrach, z czego wszystko w terenie, z czego dużo po piachu, także będzie zabawa, no co mam tutaj dużo mówić. Jedzie ze mną trzech gości w koszulkach z napisem Spirit of G S, więc ja jestem taką czarną owcą w koszuli w kratę. Pamiętam, że w zeszłym roku podczas Scrambler Fever byłem bardzo głodny przez cały dzień, dlatego dzisiaj się przygotowałem. Jest owsianka na drugie śniadanko, jest druga owsianka na czarną godzinę i jest nawet koktajl białkowy w ramach lunchu, bo pewnie nie będzie czasu nic zjeść. Czy ty też jesteś przygotowany?
I jest też kolega, powiedz, bo kolega jest ważny w podróży. <laughs>
Kolega jest bardzo, kolega jest najważniejszy. Jeżeli Scrambler Fever, to tylko z kolegami, absolutnie.
Dokładnie, pozdrawiamy.
<laughs> Instynkt podpowiadał mi, że na tegorocznej edycji Scrambler Fever będzie bardzo dużo piachu i mój instynkt się nie mylił. Piachu jest zdecydowanie najwięcej, biorąc pod uwagę wszystkie edycje, w których startowałem, więc jest dużo zabawy, niektórzy powiedzą dużo walki. No w każdym razie jak ktoś nie lubi piasku, to na pewno nie lubi tej edycji Scrambler Fever. Jak ktoś lubi jeździć po piasku, to jest absolutnie w swoim żywiole. Jest to pierwsza edycja, na której naprawdę doceniłem to, że nie założyłem jakichś takich dualowych opon, tylko że są to już opony, które rzeczywiście w takim piasku coś tam jeszcze robią. Chociaż R dziewięćdziesiąt nie jest lekkim motocyklem, który by przefrunął po tym piasku, więc jest walka. No ale też po to tu przyjechaliśmy, żeby było trochę walki. Jedziemy walczyć dalej.
I tak jak Karol na początku powiedział, bardzo warto przyjechać z kumplem na Scrambler Fever, a najlepiej to z kilkoma kumplami. Bo jak gdzieś zjedziesz z trasy przypadkiem w tym piachu, zniesie cię do lasu, spadniesz prawie w przepaść i leżysz tam albo stoisz i czekasz na pomoc, no to masz chociaż do kogo zadzwonić. Pozdrawiam, Tomek. Jak ty się tu znalazłeś? Jak to się stało? Jak do tego doszło, że ty jesteś tu?
Tomek jednak wybrał bardzo duży offroad.
Życie nad przepaścią.
Melanż mnie poniósł.
Dobra, ratujemy. Przyjeżdżając co roku na kolejne edycje Scrambler Fever mam okazję obserwować, jak ten rajd ewoluuje, jak się zmienia. No i na przykład moja obserwacja z tego roku jest taka, że o ile na pierwszej edycji, na jakiej byłem, czyli dwa lub trzy lata temu, zdecydowanie przeważały tego typu motocykle, w zasadzie były tylko takie, jak my jechaliśmy na nowiuszkich R dziewięćdziesiąt, To byliśmy zjawiskiem, byliśmy trochę dziwni i tak dziwnie na nas wszyscy zerkali, o co chodzi, że my przyjechaliśmy na takich nowych motorkach, skoro wszyscy są na takich trzydziestoletnich, jakoś tam poklejonych, polepionych. E, w tym roku się to troszeczkę zmieniło, jest sporo nowych scramblerów i już nie jesteśmy wcale zjawiskiem jadąc na R dziewięćdziesiąt, więc my tak zerkamy z zazdrością w kierunku tych starych, fajnych, chłopaki zerkają z ciekawością w naszym kierunku, czy takim motorkiem się da przejechać, no i jest fajnie, tak się obserwujemy. Proporcja wciąż jest na korzyść starych motocykli na Scrambler Fever, ale na R dziewięćdziesiąt w tym roku nie czuję się już dziwnie. Żeby tradycji stało się zadość, każda nasza relacja z rajdu Scrambler Fever musi się skończyć na plaży. Ta również. W ogóle wszystko jest, bardzo wiele jest podobnych rzeczy na tych rajdach, włącznie z pogodą. Chciałbym tylko dodać, że nie ręczę za to, co dzieje się tam za mną na pomoście. Jest tam kilku panów ze Skandynawii, którzy są już mocno wyluzowani po rajdzie, więc mogą tam robić różne dziwne rzeczy. Nie biorę odpowiedzialności za tło podczas tego zakończenia naszej krótkiej filmowej relacji ze Scrambler Fever dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wspominałem, że kilku panów ze Skandynawii, właśnie, bo to się zrobiła już jakiś czas temu impreza międzynarodowa. Tutaj przyjeżdża bardzo dużo Niemców, spotkałem Czechów, Słowaków. Przed chwilą podszedł tutaj pan ze Szwecji, jest to rzeczywiście sporo Polaków. Generalnie impreza zrobiła się taka mocno, no nie powiem, że bardzo popularna w Europie, ale coraz więcej ludzi za granicami Polski, ludzi jarających się motocyklami tego typu, na tę imprezę przyjeżdża i to nas bardzo cieszy, ponieważ jest tutaj tym bardziej wesoło. Ta edycja była O tyle szczególna, że tak jak już wspominałem, było bardzo piaszczyście, piasek w zębach, piasek we włosach, piasek wszędzie, nie chcecie wiedzieć gdzie. E, tak czy inaczej, zabawa była przednia jak zwykle. Ja przyznam się szczerze, ostatnie dwadzieścia kilometrów trasy sobie skróciłem, wróciłem już do hotelu po to, żeby popluskać się troszeczkę w jeziorze i wychillować. No i właśnie, i to doskonale pokazuje, o co chodzi w tej imprezie. Chodzi o to, żeby każdy bawił się tak, jak lubi. Jeden może jeździć przez dwa dni od rana do wieczora. Jak ktoś chce, to nie jeździ w ogóle, tylko po prostu siedzi sobie tutaj na plaży i odpoczywa. Jak ktoś chce, to wyjeżdża na godzinkę na trasę i wraca. Każdy po swojemu, ale wszyscy wieczorem spotykają się i rozmawiają razem o motocyklach lub o czym tylko im się chce i mówią sobie do zobaczenia za rok. Ja również wam mówię do zobaczenia za rok na Scrambler Fever. Scrambler Fever to jest rajd organizowany zawsze w ten przedłużony weekend z Bożym Ciałem, więc jeśli macie tego typu motocykl, czy czterdziestoletni, czy roczny, po prostu wpadajcie. Nie musicie od razu na takich oponach i nie musicie od razu startować w całym rajdzie, po prostu wpadnijcie, poczuć ten klimat, poczuć tę atmosferę Scrambler Fever. Do zobaczenia.